Wołomińska koszykówka kobiet od wielu lat stoi na wysokim poziomie. Możemy poszczycić się reprezentantkami Polski, zawodniczkami grającymi w Tauron Basket Lidze, mistrzyniami, a także Małgorzatą Dydek.
Margo Dydek.
Droga do WNBA zaczyna się jednak w rozgrywkach juniorskich. Nie zawsze jest lekka. Na początku stycznia nasze kadetki zmierzyły się z drużyną z Siedlec i pomimo heroicznego odrabiania punktów uległy rywalkom w ostatniej fazie spotkania. Najważniejsza jednak jest walka i ciężka praca. Warto przyjść na huragan, aby zobaczyć, jak wysoki poziom reprezentują nasze koszykarki. Klub bokserski Champion Wołomin, mieszczący się przy ulicy Broniewskiego, to sekcja z tradycjami. W kwietniu będziemy świętować 12-lecie jej istnienia. Pomimo dość trudnych warunków lokalowych i temperatury nierzadko sięgającej zaledwie kilka kresek powyżej zera, młodym bokserom nie można odmówić ambicji. Champion w ostatnich latach wychował dwóch reprezentantów Polski, w tym trenującego właśnie Emila Walkowskiego, aktualnego wicemistrza Pucharu Polski kadetów, rozgrywanego w Łomży. Trener Paweł Babicki szkoli zawodników niezależnie od kategorii wiekowej czy wagowej, zarówno tych uprawiających sport rekreacyjnie, jak i przyszłych wyczynowców. Największym sukcesem klubu był wyjazd wychowanka Michała Kowalczyka na Mistrzostwa Świata Seniorów w Kazachstanie. Pomimo nie najlepszej pogody w ostatnich tygodniach stycznia, w Wołominie trwała zima w mieście.
Atrakcje dla najmłodszych m.in. przygotowała Biblioteka, Miejski Dom Kultury i OSIR. Właśnie obserwujemy mecz w dwa ognie, stoczony pomiędzy dwoma zimowiskami MDK kontra Huragan. Wynik nie jest istotny. Najważniejsza była dobra zabawa i aktywność, której podczas minionych ferii z pewnością nie brakowało.